Cześć, tu Igor z Akademii Przyziemnych Umiejętności. Chciałem Cię zaprosić na warsztaty dotyczące grzybów, które planujemy w najbliższej przyszłości. Będą to warsztaty z Ryszardem Rutkowskim, mykologiem, i będziemy się skupiać na grzybach przede wszystkim prozdrowotnych, bo mnóstwo jest takich mało znanych grzybów, które mają niezwykłe właściwości, ale również będziemy poszerzać gamę tych grzybów, które można zjeść. To będą warsztaty oczywiście praktyczne, idziemy do lasu, oglądamy, oznaczamy sobie różnego rodzaju gatunki i możemy skorzystać z niezwykłej wiedzy Ryszarda, który jest chodzącą encyklopedią na temat grzybów. Ja od kilku lat się grzybami interesuję i tak to się mówi, że wszystkie leki, które są Ci potrzebne, rosną wokół Twojego domu. I rzeczywiście niedawno odkryłem, że parę kroków od mojego wyjścia, od, od naszych drzwi domowych rośnie wrośniak różnobarwny. Grzyb legenda, który ma niesamowite właściwości i istnieje mnóstwo badań japońskich naukowców dotyczących skutecznego, skutecznego leczenia raka czy wspierania kuracji raka różnych narządów piersi, jelita grubego przez właśnie tego grzyba. Ale takich niezwykłych grzybów jest mnóstwo w naszych beskidzkich lasach, także zapraszam, zerknij na stronę na Facebooku Akademii Przyziemnych Umiejętności. Tam będziemy publikować wydarzenia z konkretnymi terminami. No i co? Spotkamy, spotykamy się w lesie, zapoznajemy się z kolejnymi niesamowitymi roślinami, grzybami, które rosną w naszej okolicy. Tutaj taka mała uwaga, często dostaję komentarze, że grzyby to nie rośliny. Jakoś za czasów, gdy ja się uczyłem biologii, to grzyby jeszcze były roślinami, więc pozwólcie, że będę je nazywał roślinami, choć wiem, że, że uznano, że jest to obecnie inna, inna podgrupa tych, tych istotek żyjących. Dzięki bardzo, do zobaczenia, do usłyszenia.